Człowiek od aniołów, Marek Jaromski, dzień dobry. Jak mało kto potrafi rozkręcić imprezę, mając w dłoniach tylko harmonijkę.
No, no tak, ale ja gdzieś zostawiłem ją dalej w torbie. Nie wiedziałem, że taki wstęp będzie, bo bym wyjął i zagrał.
Co ci bardziej w duszy gra?
Mm. Ale od czego?
Od muzyki, od Twojej twórczości, od spotkań z ludźmi, od tego, że także jesteś dziennikarzem.
No tak, jestem dziennikarzem, ale jak jestem dziennikarzem, to mi szumy grają. A jak wyjeżdżam na wieś i chowam się na tydzień, dwa do pracowni, no to mogę usłyszeć różne czyste dźwięki. To jest taka różnica.
Marek, a życie to jest rytm, to jest muzyka? Co to jest?
No, no to właściwie jest taniec, tak jak każdy człowiek prędzej czy później łapie się na tym, że nie można go z rytmu wybić, prawda, bo ma swój rytm.
O, ja nie lubię.
A ludzie tego nie rozumieją, że każdy ma jakiś w sobie taniec, on to musi wykonać, te ręce, nogi ma.
<laughs>
To jest taniec, taniec.
No ale jaki ty masz rytm, jaką ty masz muzykę w sobie?
Yy, no, nie, no, no tak jak się ruszam, jak mówię, jak, jak wydaję dźwięki, a, a czasami i coś mówię, dotrze do kogoś poprzez to, co mówię. Albo usłyszę w radio, ktoś usłyszy, zadzwoni, coś się fajnego dzieje i tak jakby audycja była początkiem pewnych wydarzeń dalej, które się ciągną w przestrzeni.
Ten twój rytm życiowy i ten twój taniec się zmienia wtedy, kiedy tworzysz, czy wtedy, kiedy jesteś w studiu i coś nagrywasz?
No nie, no to ja się, mam tu różaniec, no ludzie, no przecież kurde, trzeba się modlić.
Dlaczego?
Jak się nie namodlę, to w ogóle nie wychodzą mi audycje i zawsze go mam, o. To jest z czerwonki jeszcze od księdza Zygfryda, ma chyba z dziesięć lat. <laughs> Nie, nie zginął, inny mi ginął, a ten, bo się z nim kumpluję trochę, więc chyba dlatego.
A gdzie ty... A jak ty się zakumplowałeś z Panem Bogiem?
No, na, trzeba go szukać najpierw. <laughs> No podstawowe pytanie, no, co się tu robi? No to się zaczyna od, od u mnie się zaczęło od sztuki. Penetracja w ogóle, co ja tu robię i, i, i w ogóle co ludzie tu robią i w tej epoce samochody są, a kiedyś były, no co to za zmiana w tych form, ale pod skórą jest człowiek, co patrzy w oczy i czasami można wyłapać taki wzrok, że trudno o tym opowiedzieć. Tak jakby się zatopiło w kogoś. Raz mi się zdarzyło zatopić w oczy babci, jakiej powiedziałem przed śmiercią, że ją kocham, a ona miała takie wielkie chabrowe oczy.
Babcia Jaromska, Maria. W Kutnie żyła u ciotki Witkowskiej, z kozą ciotka żyła, nie z kozą, tylko mleko od niej ciągnęła, <laughs> no bo już nie można. I długo żyła ciotka Witkowska, zawsze miała brochę i na wejście w kuchni wielka Matka Boska z wielką kulą ziemską, z wężem oplecionym. Ja mówię, co to jest? Długo nie wiem, co to jest. Potem u drugiej babci w Kutnie za, za płotem od strony mojej mamy, babcia Maria też Jaromska, a tutaj babcia Wicherkiewicz, a tutaj Jaromska. I ona też miała Matkę Boską w salonie na stole. No i też nie wiedziałem, co to, co to w ogóle. I babcia ciągle do kogoś mówiła. Ja mówię, babciu, do kogo ty mówisz? <laughs> A ona nic, nic, nic. Ale raz, raz mnie wzruszyła jako babcia, bo wracałem w Siedlcach z wernisażu nad ranem, odprowadzając gości z Warszawy na dworzec w Siedlcach. I patrzę, tak siwa głowa, patrzę, to moja babcia tu śpi na ławce. Ja mówię, babciu, co babcia to robi? A Mareczku, nie chciałam was budzić, chciałem się przespać do rana. Ja mówię, babciu, no idziemy do domu. No, ty mnie wzruszyła, taka była. Mogę to opowiedzieć przecież wszystkim.
Marek, a co cię w życiu wzrusza?
No to, to no różne rzeczy. No ja potrafię się takim kłębem, wzruszyłem się w tym roku, jak zobaczyłem kłąb, nawet teraz jak odpuszczą rody, wychodzą nie wiadomo skąd takie kule muszek. No i jest tam ich paręset albo parę tysięcy, nie wiem. I one się kręcą w tej kuli, przesuwają, jest ich tam setki i nie ma zgrzytu, nie dotyka.
I zobacz, to jest ciągle ten taniec.
No ten taniec, no właśnie, to tak właśnie wyłapuje się w przestrzeni takie numery, że wszyscy to robią. Jak jest wiatr, to kwiat się buja, drzewa też jakoś tymi rączkami, <laughs> tymi, tymi swoimi wiotkimi, brzozy na przykład, jak to wszystko szumi.
A jak tańczy anioł, powiedz?
Mo- można wyłapać, ja myślę, że kompozytorzy to potrafią wyłapać z tego coś, natchnienie, tak jak ludzie, kompozytorzy tworzą w mieście z dźwięków, które miasto wydobywa. Ale to nie warto, bo to przeminie, będą inne dźwięki zaraz w mieście, <clears throat> a te w naturze zostają. I chodzi o to, żeby je rozpoznać, jakie one są, szum wiatru na przykład zrobić. No, jakie to trudne.
A powiedz mi, jak tańczy anioł?
No tak jak jest, nad, każdy ma natchnienie w sobie, ale, ale muszę, muszę, muszę tobie powiedzieć i państwu, że taniec to jest niesamowita sprawa.
Ty pięknie tańczysz, ja widziałam, jak ty tańczysz.
Bo, bo można, ja, no ja, bo to sztuka jest. Człowiek jak się zapomni w tańcu po paru godzinach o sobie, no to po prostu, no to jest to. Już nie ma go, tylko jest tańcem. I to jest ta sztuka, takie ułamki sekundy, takie jak są uniesione jakieś y, twórcze pro, programy. Ludzie potrafią z chwili na chwilę, latami nie, a w pewnym momencie coś stworzą, szybko. Ale to tak się nazbiera w człowieku.
Ale słuchaj, poczekaj. Ale z drugiej strony w tej samej chwili ten człowiek potrafi stracić talent.
No nie, nie, nie można stracić talent. Można stracić talent.
Ale tracisz talent, czy tracisz ducha i taką chęć do tego, co robiłeś do te, do, dotychczas tak naprawdę?
Mi się to zdarzyło kiedyś w przeszłości, dlatego tak codziennie zasuwam i, i w ogóle mam taki nerw w sobie, żebym nie przegapił tej chwili. No bo dzisiaj to dzisiaj jest, jutro będzie jutro, ale żeby ten nerw jutro też był we mnie, że to zaraz minie i to, i to, i tamto, ale żeby po mnie coś zostało, to mam taki nerw.
A co ty chciałbyś, żeby po tobie zostało?
No obrazy, które robię, to, to teraz skupiam się już na takich obrazach, które są chipami, czyli ja jakbym matrycę tak głęboko wycinam, że mogę zdjąć z odbitki y, dużo myśli. No, tak bym to powiedział. Chipy. Obrazy, chipy. Mija się rzeczywistość i zagląda się do ciebie, do środka. No, jesteś zapisana, taki chip. To już nie jesteś ta wymalowana z zewnątrz, tylko jakbym cię chwycił od środka i miał cię całą, no.
Ale ty się nie boisz tego, że ktoś dokładnie w ten sam sposób ciebie będzie odbierał, że tak cię otworzy i zobaczy, co ty masz w środku?
A niech mi otwiera, kto chce. Przecież ja się teraz otworzyłem przed tobą w rozmowie, trochę. <laughs>
A jaki ty byłeś kiedyś, powiedz?
No inny byłem, młodszy byłem i w ogóle mniej wiedziałem. Teraz niby więcej wiem, ale, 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 ale to y, odczuwam tą rzeczywistość, że ona jest podwójna, że już umyka mi ta rzeczywistość żurnalowa, która nakręca cały, cały, cały świat właściwie ten.
Ale to kiedy ty to odkryłeś, że, że trzeba sięgnąć nieco głębiej, żeby poczuć to życie?
No kiedyś miałem taki moment, jak uczyłem na akademii i była... Yy, tak, robiłem tam, no, no karierę robiłem, prowadziłem u pani Chrosto, z panią profesor Chrostowską pracownię drzeworytu linorytu.
Na Akademii Sztuk Pięknych?
No i pewnego, ale gryzło mnie to, że robię karierę. No to był taki we mnie zgrzyt, że mnie to męczyło, ale jakoś bałem się to utracić, tej kariery. I w pewnym momencie rano, jak szedłem na górę, to był ułamek sekundy, taki w bramie, taki, taka myśl, jakby błysk. Ja patrzę, widzę przed rektoratem starszego profesora zgarbionego i głos w sobie, że ty taki będziesz. Ja się tego przestraszyłem, że tylko taki będę. I idę na górę już z taką siłą, mówię, ludzie, tu światła nie ma, ja już tu nie wrócę. No tak się wydarzyło to i dla wszystkich był raczej szok.
A co ci ludzie właśnie pomyśleli, że coś jest z tobą nie w porządku, że, że poprzewracało ci się w głowie i teraz chcesz świat zbawiać?
Nie, nawet nie zbawiać, ale, ale jeśli usłyszy się taki głos, to nie ma cudów. Takiego tu na świecie nie ma. I, i on jest taki wiarygodny, że to trzeba zareagować, a, a nie przepuszcza się takich okazji. I to była okazja i potem to wyjście z tej akademii na wieś i takie no trzydzieści lat Pod górkę to w sumie jest fajne, to życie. Bo nawet i tą wieś kupiłem na Pismo Święte, bo mnie wtedy tak mocno...
Marek, chciałabym, żebyś nam o tym opowiedział, bo to jest w ogóle niewiarygodna historia, że zobacz.
<laughs> No, no to normalne jest, ale to finał jest dobry. Warto o tym powiedzieć ludziom, że są pokusy po drodze, że dobra.
Poczekaj, poczekaj, to zaczynamy od samego początku. Wychodzisz z Akademii Sztuk Pięknych. Tam tak naprawdę tworzysz, tam robisz karierę, przychodzisz pewnego dnia i mówisz, dobra, to już nie jest moje miejsce, chcę zmienić swoje życie.
No, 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 tak, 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 tak. No, no tak, tak mi się to jakoś o, o, ujawniło, że to nie moje miejsce, że nie, ro, nie rozwinę się, jak tu zostanę, to będę takim...
No, no i co się dzieje dalej?
No nie mówię, że to jest złe, ale, ale, ale we mnie jest ta potrzeba rozwijania się, jakaś głęboka ciągle i właściwie ona dna nie ma. Teraz odkrywam, że nie ma dna. Ta potrzeba sztuki.
Znaczy wiesz co, ona, ona nie ma dna, bo ona też nie ma dna w naturze tak naprawdę, a ty trafiłeś na wieś.
No trafiłem na wieś, no tak, no bo ja chciałem zacząć od początku, chciałem przeżyć cztery pory roku, rok ogarnąć, no i tak dalej, no. I tak wnikać i wnikać.
A jak kupujesz, powiedz, swoje miejsce na ziemi?
Proszę?
Jak ty kupiłeś swoje miejsce na ziemi?
No właśnie, bo Marysia Plater zaprosiła mnie do, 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 do pana Cholewskiego, tam jej rodzina wynajmowała. To był maj i poczułem się po południu świetnie. Zacząłem z, na, w pole wsadzać z patyków i z takich starych desek od stodoły anioły. Trochę tam blachy znalazłem, wybłyszczałem na zachód słońca. Mówię, o kurde, dobrze mi się tu <laughs> pracuje, czy to coś do kupienia jest. I oni mówią, tam od piętnastu lat na górze jest siedlisko. Idę, idę i już mnie ciągnie, one za mną.
I ty już wiesz.
Już, już mnie ciągnie, bo ja myślałem o, o jakimś domu dla mnie, bo całe życie w dziekance z pluskwami tam się żyło właściwie. No i to już paranoja była taka. Jacyś pija, pijani z fukiera spali, gazetkę prosili na korytarzu, żeby się zdrzemnąć. No, no ile tak można żyć? W dziekance, no. No i potem ta potrzeba tego domu, no właśnie. No i okazało się, że idę tam, mnie ciągnie, a ten właściciel Antoni Kruszewski był na podwórku, przyjechał, bo on w Czarnowie żyje. I ja już do płota podchodząc się go pytam, panie, czy to do sprzedania? Bo tak to czułem, że ja to kupię. On mówi tak, ile? On tam dużo powiedział. Ja mówię, i tak kasy nie miałem. Mówię, gdzie pan mieszka? W Czarnowie. Jak się pan nazywa? Antoni Kruszewski. No to ja to kupuję. Przyjadę z pieniędzmi. A w tym czasie miałem wystawę w Sztokholmie i, i, i przyszły pieniążki. Wymieniłem na złotówki. Ja, Pieniądze do Biblii, jadę do niego. Samochód pożyczyłem od tej Marysi Plater, co kiedyś mnie zaprosiła do Cholewskiego, do swojej rodziny. Wnuczek tam wylatuje, bo to był maj. Dziadek, kupiec przyjechał, ja tam staję, to była biała zastawa, wychodzę na półpiętrze po betonowych schodkach, jedna izba, stół z ceratą i on mnie tam na rosół zaprasza. Ja najpierw tam wszedłem, aha, dałem mu, mówię na Słowo Boże, bo krzyż ma wielki przed domem. Antoni już nie żyje. No dobra, na Słowo Boże, no to pieniądze wsadziłem do Biblii, on przeliczył, zjedliśmy potem, a żona przyniosła nam po talerzu marchew, pamiętam rosół, makaron ręcznie robiony, marchewka.
Marku, ile to lat temu było?
To było trzydzieści dwa lata temu i teraz finał tej sprawy, bo w międzyczasie pan Antoni umarł.
Poczekaj, ale w ogóle, poczekaj, poczekaj. Ty kupujesz pismo, ty kupujesz ziemię na Słowo Boże, wkładając pieniądze do Biblii, podajecie sobie ręce i jecie rosół i co?
Na Słowo Boże. Tak.
I siedlisko jest twoje?
No, no.
A gdzie dokumenty?
Ale dopiero, a no właśnie, cały, ale zawsze było takie napięcie przez to całe życie, że to ciągle, bo może się coś zmienić. I oni tam mieli te pokusy takie, żeby mnie przegonić czy coś, no. Ale ostatnio się okazało, że y, syn pana Antoniego mówi, że żona od niego odchodzi i chce połowę majątku i też to wyceniła, żebym połowę za to jeszcze <laughs> zapłacił.
Jeszcze raz.
<laughs> Tak, jeszcze raz.
No bo nie ma aktu notarialnego.
A ludzie mówią, no, na, widzisz, widzisz, jak to się dzieje między ludźmi, a mówiliśmy ci na początku. Ale, ale posądziliśmy się i za trzecią rozprawą on zrozumiał, pan Krzysiek, że, <laughs> że to nie da rady. No. I spotkaliśmy się w Ostrołęce, a córki moje świadczyły też, że one się tam urodziły, chodziły do szkoły, no bo to trzeba było odwalić też i jakoś się pokazać, że...
Ty w ogóle takimi skrótami opowiadasz całą tą twoją historię.
Tak?
Natomiast zobacz, ja zaczęłam, ja zaczęłam te, to dzisiejsze spotkanie od tego, że powiedziałam, że ty jesteś człowiekiem od aniołów.
Bo ja to widzę, ja szybciej myślę. A dlaczego ja?
No nie wiem, słuchaj, zobacz, tak, ale zobacz, ty tworzysz.
A ty, a ty, a ty to nie?
Te prace, które tworzysz, to jest anioł, który trzyma maleństwo, to jest anioł, który gdzieś czuwa.
No tak, no tak, no, no nie wiem skąd to mam, ja nie wiem, ale to we mnie siedzi, no ja już nie mam nic innego, tylko to i ludzi.
Ale skąd ty to masz? A wcześniej?
A wcześniej to były, o, to było inne życie i te, też były anioły, ale takie z jednym złamanym skrzydłem, takie upadłe raczej. Były eony, takie nazywałem, takie szare, jakieś zamglone, no były, były. No cały czas były jakieś takie znaki, no one widocznie są, skoro się pojawiają. No wystarczy no, pomyśleć i dotknąć.
Albo wypiec w piekarni, no, narysować, wymalować.
Ale zobacz, ty, ty mówisz, że to jest takie proste. Dla mnie to jest niezwykle trudne.
No bo to jest...
To, w jaki sposób ty tworzysz, to w jaki sposób w ogóle powstaje linoryt i to, yy, jak ty się przez cały czas rozwijasz. Bo ty gnasz do przodu, Marek, przez cały czas.
Nie, bo, bo, bo życie, to, to slogan będzie fajny, nawet jak tu padnie, bo życie jest żywe i porusza nas wszystkich. Do pewnego momentu, tak? Ale jest żywe i nas wszystkich porusza. A tu się wszyscy kłócą jakoś tak, żeby oni to zatrzymali się na moment i tak usłyszeli, że no, nas wszystkich porusza to samo życie.
A to życie cię nie...
Żywe, bo ono jest żywe.
Zobacz, ale czy o to życie takie łatwiejsze, yy, nie chciałeś pójść tą drogą, bo ty tro, trochę idziesz pod górę. Przez cały czas no, no, gdzieś pojawiają się jakieś problemy i to, że ty też...
No to ja mam takie same jak każdy z nas i tam nie mam kasy czasami, tam ZUS zablokował mi konto, teraz jakoś muszę się wyplątać <laughs> na przykład i nie mam tej renty do niedawna dopiero, ale zawsze żyłem i nie byłem głodny przez te lata, bo odrzuciłem te wszystkie takie zaplecza z tyłu. No i poszedłem w ciemno, tak? Znaczy nie w ciemno.
Ty poszedłeś w jasność.
<laughs> No, ale to potem się to coś rozwija i się rozjaśnia, <laughs> ale się idzie w ciemno najpierw. Na całego tak. No nie, no.
Łatwo jest Panu Bogu zaufać tak ym, do samego końca, od początku do końca.
Ja tak nie umiem. Ja tylko miewam takie przebłyski, że tak się dzieje i że tak się powinno dziać.
A jaki Bóg jest?
No to jest napisane, że On jest miłością i że kocha wszystkich tych popaprańców i tych lepszych i tych gorszych. <laughs> I że no, pojaw- no, zrobił taki numer, no kto zrobił taki numer jak on, mieć syna y, takiego y, cudownego z pojemnością, no w ogóle dla nas przykład, no. Jaka tam pojemność w tym Jezusie. A ludzie go mają gdzieś. No, nie wszyscy, bo ja nie. No to, no to takie mam do niego pytanie, dlaczego to takie jest skonstruowane dziwne, że musi być taki między nami papier ścierny. Może z tego coś wynika dobrego.
Ale czasami idą iskry.
Idą iskry, no może to o to chodzi, żeby to się tak to życie wycierało jakoś, albo wtedy się jakby pobudza do życia, jak kwiaty to muszą mieć nawiew, no i wiatr, i słońce.
Dlaczego ty tworzyłeś całuny, powiedz?
Rusza się. Co?
Dlaczego linoryty, które tworzyłeś, to były całuny? <clears throat> Co ci to dało?
No więc to, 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 to ja pokochałem całun turyński. Jak się przyniosłem na wieś, to nieustannie jakoś... Najpierw wyciąłem matrycę jego, tego całunu. Tak mi się udało, że do tej pory zbieram odbitki różne z tego całunu. <laughs> Do tej pory, ale teraz zrozumiałem, no dlaczego on ciągle ma być ten cierpiący, pojawił się ten uśmiechnięty.
Teraz się pojawił uśmiechnięty.
Ale na tym całunie też są kłosy.
No tak, no tak, bo no, no wyobraźcie sobie, że do niedawna zrozumiałem, patrząc latami na bujające się żyto i pszenicę, co to jest to rozmnożenie chleba.
To co to jest?
No, no to jest to, co widać. To trzeba zobaczyć. <laughs> To, to jak mój sąsiad, krowa mu uciekła, główczak Edward. Uciekła mu krowa i staliśmy w tym życie i on mi mówi, czy jest niebo. Ja mówię, jest, to jak w tym ziarenku pan jedno wrzuca, a wychodzi panu dwadzieścia czy tam trzydzieści tych ziarenek, nie? Jakie to dziwne. Na tym patyku i tu na końcu są. <laughs> To dziwne. I to jeszcze tam ciągnie do tego słońca i do pęchlap i już są dojrzałe, wyschnięte. I on potem następnego dnia idzie pani Maria ze skarpetkami i po tej rozmowie. Panie Marku, Edward umarł, nie mają skarpetek, niosę im dla Edwarda skarpetki.
To jakie jest to twoje życie na wsi? Bo ty tak żyjesz w większości tam, od czasu do czasu przyjeżdżasz tutaj do, do pracy, do Warszawy.
No tak jak opowiem.
Mało tego, także twoje wystawy i w Warszawie, i poza Warszawą, w ogóle jeszcze twoje wystawy w ogóle na świecie. Mnie bardzo interesowała kiedyś taka historia, którą opowiedziałeś. Miałeś jedną z wystaw bodajże w Japonii i tam nie znałeś ani słowa.
Nie, byłem, byłem.
I, i dogadałeś się z, z, z kobietą, bo no i, i powiedz mi jak, powiedz mi, bo ty jesteś ciągle na tej granicy tego, co namacalne i tego, co jest tak nieuchwytne, że nawet trudno jest o tym mówić.
Można, można się dogadać. No normalnie, no, no. Ale jak to się zdarzyło mi raz w życiu, a innym się zdarza częściej przecież.
Opowiedz.
No to, no to, no to yy, zapragnąłem yy, robić papiery, ale podobały mi się bibuły japońskie. W pewnym momencie mego życia. I chciałem tam pojechać, no i w Niemczech robiłem wystawę, Die Kunst, pismo i czytam, oglądam po niemiecku Papierseelen, papierowe dusze, Kurotami, Kurotami, to jakoś tak, wioska w Japonii. O, mówię, kurczę, chciałbym tam pojechać. No i y, tak myślałem, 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 a Marysi brat zakładał pierwszy czarter do Tokio, mojej dziewczyny. I dałem jej obraz, trochę chyba forsy, i to był czarter, gdzie tylko pilot, obsługa, ja, Marysia i ten brat, no bo on zakłada tam czarter. Lecimy do Tokio, Narita, ląduje, a tam pełnia księżyca jak Hokusaja, to jest taki, jest taki, jest taki drzeworyt, no tak wycięty księżyc okrągły, Te, ten dworzec taki miły, jakiś niekonfliktowy.
No i potem chodziłem po tych muzeach z tym Tadeuszem, ale w pewnym momencie mówię, Kurotami, chodź, jedziemy do Kurotami, do Kurotami. I gdzieś w taki sznelcuk na jednej torze do Kyoto, z Tokio do Kyoto, potem przesiadka do autobusu i gdzieś tam autobusem je wysadziliśmy na szosie ostatni przystanek, a dalej to trzeba machać, łapać okazję. No i machamy, machamy, ja macham, bo ten Tadeusz zdenerwowany, nieprzyzwyczajony do takiego życia i zatrzymuje się facet w samochodzie, widzę, że coś tam rękawiczki białe do bagażnika chowa, cofa się do tyłu i nas zaprasza, że nas podwiezie, bo był w Europie na urlopie. I to do tego Kurotami, bo z Tadeuszem po angielsku, bo ja ani B, ani me. I tam wysiadamy w tym Kurotami, na lewo, po lewej strumyk płynie, w strumyku mo- moczą się takie kępy kory, które tam żyją. Te rośliny się nazywają kozo. I oni ściągają tą korę, moczą, potem będą robili z tego papę z klejem ryżowym. No ale ja chcę kogoś spotkać. Tam nie ma jak u nas w Europie, że jest płot i ludzie doradzają, kogo pan szuka. Nie widać, ni słychu, w ogóle chodzimy tam z powrotem. Pamiętam drzewa kwitnące, te różowe, takie kwiaty wielkie, magnolie, już nie wiem co to było, albo wiśnie, świątynia, jakieś takie dźwięki za świątynią i tam zaglądam, a tam jest taki obniżony teren krykie, do krykieta, cegła taka wytapetowana, miałka cegła, takie bramki, kula. Ci ludzie tacy starsi, kobiety, mężczyźni, zafascynowani tym, takie mają pałąki, tu, tu i coś tam robią. Sędzina z komputerkiem coś tam ma numerek, liczy. Widzi mnie tak, o, woła mnie, ja podchodzę i siadam, ale ja mówię, że chciałbym z kimś o tych papierach pogadać. No i w pewnym momencie mnie szarpnęło z powrotem do tyłu, idę do tyłu, idzie kobieta w dresie szarym, w drewniakach, miała chustkę na głowie i ja mówię po polsku, proszę pani, nazywam się Marek Jaromski, ja chcę zobaczyć, jak robicie te papierowe dusze. A ta Marysia za mną biegnie z tym bratem szybciej, ale a ona, a ona do mnie mówi normalnie, ja ją rozumiem, to ja, moja sąsiadka teraz robi. Tak robi, to idziemy, a mnie tak łaskocze na splocie słonecznym i w ogóle czułem się z nią pod jakimś fajnym kloszem, a oni tam w ogóle nie załapali się na tą przestrzeń, tych dwoje. Byli na...
Ale, ale słuchaj, skąd, jak tworzy się taką przestrzeń?
By i idziemy dalej, idziemy dalej do niej. I wchodzimy, i wchodzimy do tej koleżanki, a ona normalnie ma na takich bambusowych wędkach ma taką matę, matę słomianą i tam czerpie tą celulozę i przerzuca na, na, na stertę i to są kozo, bo mają te kawałki kory, coś tam, coś tam. Ale ona też zaczęła z nami rozmawiać.
I jest przestrzeń.
No i, i ha, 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 coś takiego było. Ja wyszedłem z tą panią stamtąd i prysł ten czar. No, te, minęło to raz w życiu, przeżyłem taką, taką cudną historię z ludźmi.
Marek, czy z tobą się łatwo czy ciężko żyje, powiedz, na co dzień?
Bo ty jesteś artystą, słuchaj, ty potrzebujesz wolności, przestrzeni.
Na co dzień, na co dzień to ja nawet nie wolności, ja po prostu wiele godzin dziennie muszę dochodzić do siebie. Dzieciom to łatwiej przychodzi, bo one mają to światło z, z nieba, no, jeszcze nieskażone, takie świeżutkie, a tutaj człowiek tam ciągle coś te myśli, to, to, to trochę trwa.
Ale potrzebujesz wyczyścić głowę, żeby móc tworzyć?
Znaczy nie, nie głowy, no to, to wszystko, co mi tam szumi, trzeba wyrzucić, żeby tam jakoś otrząsnąć się z tego i szukać tego sedna, no, tego dotknąć Pana, próbować go dotknąć, potańczyć z nim, a czasami on pozwoli, yy, pozwoli bawić się światłem, żeby pozwolił czasami.
Mhm.
No i to jest ta zabawa, ta czułość taka. No, nie wiadomo, jakby to zamienić w inne słowa, to nie umiem.
No bo jesteś artystą, właśnie w ten sposób mówisz.
No tak, ale, ale zapraszam na stronę, zobaczcie obrazy, bo ja próbuję to odbić, bo to chodzi o to, że
A właśnie, czy po wystawach, czy po spotkaniach ludzi z twoją twórczością ludzie przychodzą i mówią, słuchaj Marek, coś jest takiego w, w tych pracach, że w nich jest światło.
na początku sztuki,
I, i nie bardzo rozumieją tak naprawdę, co tam jest, ale jest to coś. Właśnie, to coś.
no to o to chodzi, żeby to coś było, bo bez tego to jest sucha oschlak, bez tego to sucha forma. Nie, no to musi być napełnione to odbite światło, no to nie jest moje. Ale ja, ja, ja wiem, o co chodzi i próbuję je odbić, żeby ludzie je poczuli, bo można je odbić.
No ale wiesz co, żeby móc odbić światło,
Bo, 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 bo to, to się na, na tej samej zasadzie dzieje, jak na początku dają ci do wycinania linorytu nożyk, czy skalpel, czy coś, i to jest twoje narzędzie i dają ci tę matrycę, w której wycinasz. Ale potem wycinasz, latami wycinasz i mówię, nie, to ja jestem narzędzie i ja jestem matryca. I no tak, bo tak jest. I ja po prostu to odkrywam w sobie, to, to co było zakryte.
a co ty chcesz tworzyć?
W dalszym ciągu, bo ja coraz więcej światła pragnę odkrywać, bo myślę sobie, że jak nie scykorzę po drodze, to fajnie będzie tak odfrunąć.
Ale jak?
<laughs> No, no, jakoś tak szybko. Tak jak się staram na obrazach. <laughs>
Za każdym razem mnie zaskakujesz, za każdym razem to spotkanie z tobą jest inne.
No bo jestem inny już niż rok temu na przykład.
Tak.
Mam inne myśli, tam wątki. Teraz skupiłem się na takim wątku, co jest pomiędzy oddechem a wydechem. I taki cykl, on jest taki intymny i taki, no, no uchwyć to coś, co jest pomiędzy.
Widzisz, to tak jak trudno byłoby uchwycić samego Pana Boga.
No coś takiego, ale to tak wciąga naprawdę i to jest taka jakaś błoga przestrzeń.
Po prostu. Dobrze się w niej czuję. W innej takiej wymyślonej, no nie. No, no ubiorę się w kogoś? Po co mi to?
Jakbyś...
Ale ludzie mają potrzebę mieć idoli i tak naśladować ich.
Ale wiesz co, z jednej strony potrzebują być kimś, stworzyć samego siebie od nowa, z drugiej strony potrzebują także siebie określić, a ty siebie określasz jakoś? Jakoś jesteś w stanie siebie opisać?
No ja to nie mam pojęcia. Ja to nie. Nie mam pojęcia powiedzieć coś o sobie. Coraz mniej mogę coś o sobie powiedzieć, bo mam wrażenie, tak jakbym się w myśli cofał do takiego dzieciństwa, jakby byłem mały. Przecież byłem mały, kurczę, nie miałem tych dowodów. A co ja mam do tej pory? Ile, ile się wydarzyło, ile ubrań, tych samochodów, tego, tego towaru, a ile obrazów widziałem ze świata, nie? Że to jest, no... I potem człowiek ma pragnienie zbliżyć się do tego początku. Tak jak tutaj szuka tego początku.
Zobacz, bo, bo ty wracasz do, do korzeni, do natury przez cały czas.
No, ta, no tak, no, ta, no, no, no jak to... Przecież wolę popatrzeć na sikorki, jak wyjdę, nawet w samych slipach, jak jest zimno. Sandał, ten brązowy mój pies poszczeka, dam mu korpusiki surowe, ale tu już sikorki tam siedzą na tym, tam coś się buja, tu sroka przeleci, no, bo ona też żeruje na moich winogronach i różnych tam owocach. No jakiś ruch jest, a tutaj to co? No ale tu nie ma, nie ma, nie ma, yy, nie potrafię być tylko tam, ale potrafię być tam i tu.
Gdzieś pomiędzy przez cały czas.
Gdzieś pomiędzy tak, żeby, no, żeby się nie zatracić w jednym obrazie.
Marek, życzę ci z całego serca, dobrze o tym wiesz, takiej jasności i w głowie, i w sercu.
No to dziękuję.
Do końca, do końca i jeszcze raz do końca.
No i tobie, i państwu, i państwu też życzę tego samego radości, takiej młodości i radości z życia, bo przecież was też porusza to samo życie, co mnie.
Dzięki.
Także radość możemy mieć wspólną, a na nic nie kosztuje.
Dzięki wielkie.
No proszę.